W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń poinformujemy Was o konkursie przygotowanym przez zespół Skey. Wspomnimy o nowym tokenie stworzonym przez Binance oraz opowiemy o nawiązanej współpracy między Coinfabrik a Polygon Studios. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Na wstępie tylko chciałbym przypomnieć, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, po takie należy udać się do specjalisty. My tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie, tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Everdome zaprasza na rozmowę z ich C M O z serwisem arabian business kropka com. W rozmowie został poruszony wpływ Metaverse na świat biznesu. Bali Singh wyjaśnił, w jaki sposób hiperrealizm Everdome wyróżnia ten projekt na tle konkurencji. Link do wywiadu zostawiamy standardowo w opisie filmu. Radix publikuje wyniki sierpniowego wyzwania zorganizowanego w ramach Scrypto. Celem tego wyzwania było zarządzanie portfelem oraz yield farming. Wyniki zostały opublikowane na stronie radix d l t kropka com. Zespół Radix wkrótce ogłosi start kolejnego wyzwania. MetaShooter informuje, że już można kupować i sprzedawać ich N F T na platformie N F T Trade. Zespół Skey przygotował konkurs dla swojego community. Do wygrania jest pięćset dolarów. Wystarczy pobrać i ocenić aplikację Skey Access. Zasady konkursu zostały szczegółowo opisane na platformie Gleam. Link do konkursu znajdziecie w opisie filmu. Synapse informuje, że sprzedaż projektu Aftermath Island jest już otwarta. Na Launchpad Synapse trafiły tokeny o wartości pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Jeden token Aftermath Island jest wyceniany na sześć centów. Binance przedstawia token B A B. Token Binance Account Bound będzie używany jako dowód tożsamości dla użytkowników tej giełdy, którzy przeszli weryfikację K Y C. Użytkownicy już mogą wybijać tokeny B A B na sieci B N B Chain jako dane uwierzytelniające tożsamość. Tokeny B A B będą tokenami niezbywalnymi. Hedera prosi o uwagę wszystkich programistów Web trzy. Dzisiaj organizowane jest bezpłatne seminarium internetowe poświęcone tworzeniu bezpiecznych i skalowalnych dApps na sieci Hedera. Seminarium jest organizowane we współpracy z Rewriting the Code. The T A A dokonało analizy rynku gier A A A opartego na technologii N F T. W artykule również został wytłumaczony aspekt zapewniania skalowalności przez korzystanie z podsieci. Zapraszamy do zapoznania się z całym artykułem dotyczącym ekosystemu GameFi na Avalanche. Moonbeam informuje o dokonaniu dziesięciu milionów transakcji. Taki wynik sprawia, że Moonbeam można określić mianem jednego z najbardziej aktywnych parachainów na Polkadot. Hive kropka i o czeka na przeprosiny od serwisu Yahoo Finance w związku z raportami, w których Yahoo Finance stwierdziło, że Hive zostało ponownie uruchomione przez Justina Suna, gdzie w rzeczywistości cała praca została wykonana przez społeczność Hive. Giełda Bitmart przekroczyła granicę pół miliona obserwujących na swoim profilu na Twitterze. Wczoraj Binance świętowało Międzynarodowy Dzień Czytania i Pisania. Binance zobligowało się do przekazania funduszy, które pomogą w dostarczaniu żywności dzieciom w szkołach w Ugandzie. Do końca tygodnia Binance przekaże na wspomniany cel jeden dolar w B U S D za każdego użytkownika Binance, który weźmie udział w serii Learn and Earn.
Neo ogłasza nawiązanie partnerstwa Simplex. Partnerstwo ma zapewnić użytkownikom Neo możliwość korzystania z on-ramp i off-ramp na Neo, Gas i innych kryptowalutach. Instagram Sandbox został przejęty pomimo dwa F A oraz innych zabezpieczeń. Zachowajcie czujność i nie klikajcie w nowy link w biografii konta oraz uważajcie na fałszywą loterię związaną z sezonem czwartym. PeraWallet ogłasza nawiązanie partnerstwa z Xfinity. Partnerstwo to umożliwi rozwój nowej generacji zdecentralizowanych aplikacji multimedialnych i rozrywkowych na blockchainie Algorand. Więcej o tym partnerstwie przeczytasz na blogu PeraWallet. Coinfabrik informuje o nawiązaniu współpracy z Polygon Studios. Coinfabrik nawiązuje współpracę, aby rozwijać i rozpowszechniać swój ekosystem oraz sprawić, by projekty na sieci Polygon były jeszcze bezpieczniejsze i szybsze. Avalanche przedstawia The Snow Report, czyli comiesięczny newsletter Avalanche, zawierający informacje dotyczące całego ekosystemu. Rejestrując się do tego newslettera, najnowsze aktualizacje dotyczące DeFi, przedsiębiorstw, N F T i gier trafią na swoją skrzynkę pocztową. X D A O zostało wdrożone na sieci Arbitrum. Bezpieczny i szybki blockchain Arbitrum jest doskonałym rozwiązaniem do skalowania Ethereum według X D A O. Aplikacja Omni została uruchomiona. Sama aplikacja jest obsługiwana przez Phantom, dzięki czemu użytkownicy mogą zarządzać N F T-kami, mogą połączyć i zamieniać A V M, użytkownicy mają dostęp do Yearn oraz E T H V trzy. Dodatkowo użytkownicy Omi będą mogli łączyć się z różnymi dApps przez Wallet Connect. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza, jeżeli materiał Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!